Hej, hej, ja jestem Kasaya i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims 4. Kontynuujemy sobie tutaj rozgrywkę naszymi mleczykami. Adam właśnie zmierza do pracy. Mam nadzieję, że się nie spóźni, ale chyba nie powinien. Okej. I tak, zrobimy mu, żeby pracował ciężko. Żeby ten awans w końcu dostał, nie? Jak najszybciej. Także tak. A ty co tam? Czemu nie piszesz? Halo? W sumie dobra, w sumie no już niech nie pisze. O, Dina. Nie, Boże, Dina. Fara. Jaka wysportowana. Ona nie była chyba wcześniej taka, nie? Kurczę, no. Ła, ła, ła. Gdzie te dzieci? Gdzie te nasze dzieciaki? Niech zjedzą. No. Dobra, no. Ostatecznie może. No, to ten Samuel, który wygląda znowu jak dziewczynka.
Rema, you're no. Home.
Ale tak konkret. <laughs>
Oh. Loda Kano. Huh?
Co tam ci tak śmiejesz? Co tak się śmiejesz, co?
Oh, uh-huh.
Rozmawia. A z kim ona tak rozmawia?
Well, no. Rimpo Roche.
Nie da się tego sprawdzić? Chyba nie.
Lukazi.
Iwo? Co tutaj? A, to jest ten. O, brat jej. Najmłodszy. No dobrze. Dobra. Co tam? Zabawa.
Yolo. Somba.
No, młody, jedz.
Fuba. Rona. Rona.
Nie gadaj, tylko jedz.
Yorkie.
<laughs> Okej. I co? Idziemy? Czekajcie. Podróż. Podróżuj. Chłopaków. I co? Kogoś możemy jeszcze wziąć? A, weźmiemy całą rodzinkę, czemu nie? A to też jest jej siostra. Caliente, no. Tak jakby tak. Nie wiem. Dobra, niech idą. Wszyscy idą z tobą. To co, do parku, tam może będą jakieś dzieci, nie? Gdzieś tam się bawiły. Jakkolwiek to brzmi. <laughs> Ale no, chciałabym, żeby chłopcy poznali właśnie jakieś tam inne dzieciaki. Szczególnie ten Borys. Dobra, tu chyba na razie jeszcze nikogo nie będzie. A nie, ktoś tutaj jest. Jakiś Kasper. A tu Monika. Ale tak więcej za bardzo nie ma.
No dobra, no ale mają tutaj ten statek, coś tam mogą się pobawić. Okej, a Dina może... Nie wiem, zrobimy coś do jedzenia? Hamburgery? A jest tu ktoś. Paweł Lee. No i zaś jest jak dziewczynka, nie wiem. Co tu jest grane. Dobra, więcej dzieci, czy nie? Tylko jeden jest. Czeka. Nie, poszedł sobie. No dobra, bawią się razem. I tutaj? No, to zaś jest jakiś Mirosław. I zaś wygląda jak dziewczynka. Nie wiem. <laughs> O, czekajcie. O, to jest ten Iwo. O, to z Iwo się zaprzyjaźnicie, to jest kuzyn.
Yeah.
No, to byłoby fajnie. Znaczy kuzyn, właściwie to wujek.
Shuna Skimba. Yeah. Yeah.
O. Rozmawiaj o szkole, brykaj, pochwal, popraw humor, o zainteresowaniach. O, łap te kontakty, łap.
Shobin.
O matko, co tutaj się dzieje? Ta tutaj strzela z jakiejś armatki.
Yumba Zago.
<laughs>
Sarzo. Close boy. Buddha.
Spoko, śmiesznie. O, ej, dużo jest tych dzieciaków tutaj. Co tam, rozbawiony. Fajnie. Weź porcję. W sumie razem.
Nurkska, Shararg, Ozani.
O, ktoś tutaj też coś robił. Jimmy. Dobra, jak ci tam idzie rozmowa? Szczęśliwy. Rób głupie miny. O zabawkach, o zwierzęciu, o szkole. Nie no, o szkole. Już nie.
Oh, Lunubalo.
Żartuj o paskudnym jedzeniu.
Heebabao.
Baw się w udawanie. Coś tam skoczyło. A. Nie, to jest zaprzyjaźnij się, tak? Chyba tak. Przyjaciel. Dobrze, no niech... Nie, no nie jedz. Co jest? Czemu Bruno ma siwe włosy? O, wygląda jak babcia. Zabawne powitanie.
Trzeba się też z koleżankami zapoznać, bo potem będzie łatwiej. <laughs> Wygłupiaj się. Słodyczami. Baw się. I porozmawiaj o zabawkach.
Numa. Taru.
Spoko, dogadują się, okej. Ten sobie wcina. Ta w ciąży jest? Czy mi się wydaje? Ta też jest w ciąży?
Flesh, Lika, Umbasabu, Lumbe, Warno Oop.
Czemu one wszystkie są znowu w ciąży? Nudzi im się chyba.
Planide Veruda.
To jest Nina, to jest jej siostra, nie?
Downum. Yadavek.
Harfin.
Spoko.
Bobsini, Nabora, Shazzle?
Niech się gadają. O gotowaniu, o autorach, o gotowaniu jeszcze raz, o technikach fitnessu?
Minnesota Severado? Rinshu, Quetzal Plus, Ospa. Ah. Pakyoin Limla? Fene.
Pochwal strój. W sumie ładnie jest ubrana.
Kibaya. Orabay.
Czemu on się do nas dosiadł?
Injishme Manzo. Huh.
Ah.
Zoid Benib Nitva.
Jakiś taki zmęczony życiem, nie?
Queen. Jabby Joe.
Guma. Oh.
Oh, Yaba.
Yeah, Nibs. Voom. Ah.
So.
<laughs> Nie mogę z niego.
Flish. Pando.
Uh-huh.
Ah, Yola Gora.
O matko.
Tobana or Flip?
Udany gościu, dobra. Poszedł do kibelka. A ma już drugiego przyjaciela? W sensie tą dziewczynkę? Znajomość. A gdzie ona jest? Ona już poszła?
Zay.
Gab?
Bayumi.
A ciekawe, czy będę mogła ją zaprosić?
Kabima Bifne.
Sublurf Baroda.
Bo tu już zostali sami w sumie
Calgoey.
ten...
Yabao Saba.
Oh.
Ci, co przyszliśmy, nie?
Yebeni Demise.
Lola Klim. Yiklawoosh.
From.
Czy nie wiem nigdy, gdzie to jest. Jakoś te ikonki takie są.
Joby.
Avini.
O, można, zaproś.
Tiba.
Okej.
No.
To co, jak tutaj nikogo nie ma? To chyba możemy wracać, nie? Tu ktoś idzie, jakaś babka nowa, Ewelina Kruk. Nastolatka, no dobra. Wyglądała na starszą jakoś. O! Okej. Wracamy. W sumie fajny taki wypad. Dzieci się wybawiły, ale zaś lekcji mają nieodrobionych, nie? Ale może jeszcze zdążą? O, żarcie nawet ma w tym plecaku. Dobra, to odrób. Ty też, jak jesteś taki rozbawiony. Ten już tutaj ogląda. Ale mógłbyś spać? W sumie? Dobra, jak z pracą? Za 2 dni. Czyli okej. Czyli jutro będziemy cisnąć obrazy cały dzień. Spoko. No, rodzice idą spać, dzieci odrabiają lekcje. No. I pasuje wszystko.
Co tam? No, najwyżej zaktualizuję, no. Chociaż i tak pewnie tego szybko nie zrobię. A czemu? Ty mogłaś iść spać normalnie. Czemu drzemiesz? Odrobili tę lekcję, tak? Bo już teraz się zakręciłam. Tak. Ej, ale można jakieś dodatkowe. No i tutaj można dodatkowe, a nadgodzin w pracy nie można brać, no. Jakiś żart. Dobra, wcinaj resztki i polecisz teraz z tematem. Kontynuuj. No ale talerz się sprząta. Bo jesteś niebogaty. I patrzcie, niedługo będziemy mieć pierwszy próg. 75 tysięcy. Zgromadź 35. O. No ciekawe. No ale laska, ty już jesteś wyspana. Szkoda czasu. Weź resztki. A chłopcy w ogóle... Chłopcy też są wyspani. Co oni tak śpią i śpią? Weź resztki. Weź resztki. Dobrze, mu już nic nie zostało, ale coś tam jeszcze jest. Co, już skończyłeś malować? Czemu? Co się stało? Coś chyba poszło nie tak? Albo się coś zbugowało, albo po prostu mu nie wyszło.
Charkelmazul?
No dobra. To co, lecisz z tematem dalej? Ty puzzle byś dokończyła. Ale czemu to tak zawsze trzeba od początku zaczynać? Takie głupie to trochę jest, nie? Chyba że to jakoś inaczej wtedy się przelicza. No nie wiem sama. Ej, patrzcie, coraz więcej warte są. Co jest?
Wait.
Zbyt chory, żeby się bawić? O nie.
Ktoś ładnie pachnie. Spoko. Krzyk. Okej.
No Sunocha.
Może ten go jakoś pocieszy, co?
Fazoo Zumbo. Jerome. Hey boy.
O. Spróbuj go pocieszyć.
Fiba. Divaru. Oh.
Będzie dobrze.
Fetish.
Udało się?
Huh.
Ale to jak on jest chory? W sumie chyba nie. Czemu tam pisało, że jest chory, a w sumie nie jest chory? Nie wiem, <laughs> nie ogarniam. Dobra, róbcie tutaj swoje. Pisz, pisz. A ty maluj, maluj. Zobaczymy, komu lepiej będzie szło.
New.
No ładnie. <gasps> 420. Stwórz kopię? Nie no, nie. O, z Donem chciał pogadać. No idź. Jasne, że tak. W sumie dawno się nie widzieli.
Jessene Klonkas Rabana.
Hana Kletz.
Philbar.
Oh, <laughs> Fina.
Plotkuj, niech plotkują coś.
Oh.
Smurv Broody. Broody Lanzaya? Oh.
I co? Coś wiadomo?
Bumkara Musti.
Okej. A gdzie ty idziesz? Gdzie on poszedł? Aha, okej. No dobra, niech będzie jakiś obraz. Ale coraz mniej chyba dostaje, nie? Czy mi się wydaje? Skończyła? Spróbujemy. Czekajcie, jaką to ma jakość? Wspaniała. Zobaczymy, czym to się różni. O, Fara przyszła. Dzień dobry.
<laughs> Dag dag.
Hajo. Co ona taka nieswoja?
So.
A czemu one się nie przyjaźnią? Coś tutaj poszło nie tak.
Merkel Zir.
Tak jakby się wykasował, czy one się nie lubiły?
Ken? Lenica Finabe. Hispala Prinia.
Uh-huh. Ah.
Frodi Maruthe. Blinzel Phoebe. Pakyoin Limla?
Arimboya.
Uh-huh.
Mephite Nebris.
O zainteresowaniach, o sąsiadach.
Yibs. Gloss. Parsagop Rabe.
O.
<laughs> Maranoi.
Niech cię pochwali, a co?
B.
No, coś tam mazia. Zobaczymy. Co tam, zgłodniałaś? Spoko. No to czekaj, masz tutaj. O, proszę. Daj mu różę. Skoro on ci nie chciał dać, to ty mu oddaj.
Ivana with Ob.
Oh, no. Ooh.
Huh?
Sabu Gorpina. Teflima.
Quafika Bimo?
No ona tu z nim rozmawia, a on z
Ah.
Oh.
telefonem?
Serefi Pardus Kizna. Guaz Karenzi.
Oh.
Brisham Wafata.
To, to, to.
Prita?
Bushin?
Chelnar.
Uh-huh.
Seneke Belinda.
Okej, już jej przeszło?
Canathoy Narble. <laughs> Milsha.
A, nie, to po prostu okej, dobra.
Zimre. Churi.
Myślałam, że to zniknie. No, para!
Boulain Nikyam. Shmoon.
Dlaczego zepsułaś mi lodówkę?
Uh-huh.
Hey,
Markle Fino.
Zatrudnij kogoś.
Arsnatuni. Squire Morpe.
Czy soczek był tego wart?
Oh, can a no be?
Ale jakaś wymalowana taka jest, nie? Czy mi się wydaje? Nie, ma jakiś makijaż.
Bar Narble. Binvet. Yibs.
No, co za psujka mała. No dobrze. To co? Wiecie co? Ja się zastanawiam, czy kontynuacja tych wcześniej zaczętych książek ma sens. 10., 10. To by było fajnie. A może ten kryminał byśmy napisali? Rozmawiaj z klientem.
Arb. Oh.
O! Halo, halo. Kto to jest? Przyjaciel? Dobra, no, nie wiem kim jesteś, to spróbuj. Co tam mi zależy.
Woo!
Aha, i te złośliwe interakcje bym musiał... Kurczę, trochę denerwuje mnie ten jego pokój ukryty. Że tak daleko trzeba tutaj biegać. Gdzie to było? Społeczne, troluj. Społeczne, troluj. Społeczne, troluj. Adam, coś ty zrobił. Ej, ale dobrze wygląda, nie? W tych włosach. W sumie fajnie. I to jakoś dało się kamerę chyba, nie? Też przeciągać do Sima. Spoko, fajnie wygląda.
Huh. Ah.
Co tam się denerwujesz? Na spokojnie. A, bo z klientem gada, no właśnie. To już wiem. Pisz książkę, to miał być jakiś kryminał, nie? Czyli co? Sensacja? Tak. Okej. Więcej kryminałów. Nie wiem. Aha, tutaj piszę dobra sensacyjną. No. Ja i moje ogarnianie. <laughs> No, chociaż tyle, że naprawiła. Znaczy nie naprawiła, tylko pościerała. O nie. Co tam? Przyszłaś jej pozawracać gitarę?
Oh. Uchima. Wafika Dopki.
Oh.
Abanu.
Tak. Faktycznie.
Benu Jirabao.
Wspólna wizja, okej.
Brihebilba. Shemul. Limana Jasapa.
Okej.
Pana Diola.
Tutaj często przychodzą i siadają, nie? To może jakaś kanapa by się przydała. A nie, to dobra, to już w następnym domu. Nie będę już tutaj nic zmieniać. <laughs> I te śmieci trzeba będzie w końcu wyrzucić. Jak będzie szedł. Para już sobie poszła. No, ostatnie trollowanie.
Huh.
O, chłopcy wrócili chyba, tak?
Sporgly go ban.
A tam. Bez przesady, nie trzeba być prymusem. Czekajcie, jeszcze bym chciała to dokończyć, no. O, dobra, jest już. Dobra. Lubi, no jak lubi, to czemu nie? Czemu mam mu dyktować, czy lubi, czy nie? Dlaczego nie możesz tego sprzątnąć? No, co jest? Nie mogę mu tego dać? Co to? Nie wiem, co tutaj się stało. Zbugowane jedzenie. Znaczy jakieś śmieci. O, patrz, Don przyszedł do ciebie. Sprawdź, jak się ma. Tamten się pluska w wannie. Jest czwartek. Co możemy porobić w czwartek? Hmm? Może najpierw lekcję?
Bame, Lamina, Kurabani.
Co to? Zaufanie do wszechświata.
Davrin. Wasanex Nurxa.
Ponadprzeciętny.
Squaz Nurska.
Ale śmiesznie wygląda, ej. Serio, spoko, podoba mi się.
Ubrika.
Oh, Iklavo. Huh. Blasho Anafej. Shippy Yanabi. Iroquois Refsig. Yam full stop. No, no, eh?
Lukim Rissarak. Oh, Simba Wan.
O, niech się postara o wymarzoną pracę.
Retinue Squire Marfa. Boba.
Zastanawiam się, co w moim życiu zawodowym może mi dać najwięcej satysfakcji. Okej.
Orobe Sims.
Zobaczymy, może go nakłonimy do czegoś. Dobra, dojedz po kimś ten makaron, bo ktoś zacznie dojadać. Jak to dobrze wiadomo, ojciec zawsze doje resztki. <laughs> O nie, Dina, coś ty narobiła. Przydałby nam się jakiś niezawodny komputer. Taki niepsujący się. No ale weź... Co? Prysznic też jest zepsuty. Kurczę, ten normalnie złota rączka u nas powinien zamieszkać. W sumie możesz sobie wziąć jeszcze resztki.
Aradawi.
Nie ma.
Galopa.
Co? No dobra, no to coś... Co podamy? Jakąś pastę niech będzie.
Lemfi and Zerpa. Lahoin. Spabim.
Ten śpiący jest w sumie.
Sabe. Gobada.
A on ma za 20 godzin. To jeszcze by zdążył machnąć jakieś obrazy, nie? Okej, to już jest skończone, tak? No ja nie znam się na sztuce. <laughs> Co mogę więcej powiedzieć w tym temacie?
Gleno.
Ty co? Przyszedłeś sobie posiedzieć? Prysznic czeka do naprawienia. Możesz ten kibelek od razu wyczyścić, jak tam będziesz naprawiał.
Yasin. <laughs>
Tak długo się gotuje? Okej. Okay. Pojedz sobie. A chłopcy też głodni. No widzicie, to idealnie. Ale schowam od razu do lodówy. Fajnie, że tak niektóre rzeczy można samemu robić, bo kurczę, jakby tak na nich, na simach polegać cały czas. O, ktoś dzwoni. Dzień, dzień. Kinga? Nie, nie mam czasu. Jest 19:50, jestem pracującym człowiekiem. Myślę, że ja o takiej godzinie chcę się spotykać. Nie jestem młodym dorosłym.
Heave about.
Dobra, czy oni odrobili tę lekcję?
Yamito.
Chyba tak, jak jeden ma odrobione, to drugi raczej też. To może idź sobie jeszcze trochę. Co jest?
Naboy Winka. Klazu Zoo.
Dlaczego zmienił? Nie. <laughs> Jak to zmienić? Co? Co to jest? Co? Nie, nie wiedziałam, że coś takiego. Jakoś to było, nie? Co, jak to się robiło? Na lustrze? Ej, patrzcie, tu w ogóle jeszcze stoi fotelik dla dziecka. Nawet nie wiedziałam, nie widziałam go. Lekarstwo? Moda? Nie. Uroda? Usuń stylizację. Nie podobasz mi się w takich włosach. A czemu ja go wysłałam do grania na skrzypcach? Co ja tu robię w ogóle? Nie, ten... Dobra. Miałam mu dać, żeby szedł spać. Dobra. To idźcie spać oboje. No. O wiele lepiej wyglądasz w tych swoich włosach niż w tamtych. A czemu Dina śpi na kanapie? Co jest? Co to za jakieś porządki? No dobra. To co? Ale jemu naprawdę te włosy pasują. Aż się zastanowię, czemu faktycznie nie zmienić na taki kolor. Możecie dać znać, czy co o tym w ogóle sądzicie. Na dzisiaj myślę, że to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!